Hej widzowie, dzisiaj po bardzo, bardzo długiej przerwie mam bardzo dużo rzeczy do wam do powiedzenia. Co będzie teraz nagrywane na moim kanale? Na sto procent będzie nagrywane na moim kanale Toca Boca. Nie wiem, czy wróci rodzinka. Spróbuję to zrobić. No i właśnie. Robloxa już nie będzie. Może będzie kiedyś. No i tak to. Be, be, niedługo może nagram w weekend jeden odcinek taki super. Albo dzisiaj jeszcze. No dlatego czekajcie i, i jak będzie dużo łapek w górę, to spróbuję dla was zrobić specjał. Ale i tak będzie. Tak to możecie i tak zrobić, co tam chcecie. Tak to taki malutki filmik. No i tak to pamiętajcie, przepraszam za tą przerwę i pamiętajcie, że będą nowe odcinki.